Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym 46. odcinku z serii Battlefleet Gothic Armada 2 na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie dużo walczenia. Przynajmniej mam taką nadzieję, że w dzisiejszym odcinku zrobimy krzywdę Eldarom i damy radę się podnieść po tym. Dobrze, nigdzie nie widzę na razie inwazji tyranidów na moje sektory, to mnie cieszy, to mnie cieszy. Im mniej tyranidów w danej turze, tym lepiej. Dobra, tu się radośnie napierdzielają między sobą, więc tutaj jest luz. What? Wow, tego się nie spodziewałem, że tyranidzi będą w stanie rozjechać, że Nekroni będą w stanie rozjechać orków. Tego się nie spodziewałem. Chociaż z drugiej strony Nekroni z ich bronią anihilującą, no... Dobra, i teraz tak. Tutaj mamy jedną turę do ataku. Tu mamy też jedną turę. I teraz ja potrzebuję tak, żeby ta flota z Ark Mechanicus znalazła się tu. Żeby ta flota, w której jest Spire, znalazła się tu. A ta flota, żeby skoczyła, znalazła się szybko na Kadi. I teraz tak. Tutaj jest naprawa. Teraz szybciutko Kadia. Opóźnienie o jedną turę. Nie stać mnie i to jest mój problem.
Ale możemy zrobić tak, że weźmiemy tą flotę i ona szybko tam skoczy, a ta flota skoczy tu. I tu w następnej turze dokupimy wtedy Mechanikusa. Tutaj już czekają na nich trzy floty. Świetnie. Tutaj za mała różnica punktowa, więc weźmiemy jeszcze tą flotę i rzucimy tutaj. Także wbiją się centralnie na naszą zasadzkę. Dobra, kończymy turę, bo teraz powinny być dwie bitwy i to całkiem przyjemne bitwy. Dobra, zaczynamy. Dobra. To jest znowu misja typu przejmowanie kontroli. Dobra. Dobra. Żeby tego nie spieprzyć. Tu i tu, więc bierzemy tak. Spire, pójdziesz tędy. Dwa Mechanikusy pójdą tędy. Avenger pójdzie tutaj boczkiem. Tak, wy idziecie pod jedynkę, wy idziecie pod dwójkę. Pamiętamy, że nie walczymy z tyranidami.
We serve.
Dobrze, jedynka tu, dwójka idzie tu i potem idzie tu.
Setting course. Aye, Admiral.
To serve the Omnissiah.
Dobrze, zaraz będziemy mieli te dwa pola przejęte.
We serve.
The enemy has seized a strategic area.
Dobrze, tu lecą jakieś... Tak, tu lecą ich interceptory, ale to nie jest ważne.
You have seized a strategic area. You have seized a strategic area.
Gincie, Eldarzy! Eldarzy, czyli kosmiczne elfy. Jedna z ras, która istniała już dużo wcześniej od ludzi, aczkolwiek ich dekadencja i taka rozpusta sprawiły, że narodził się Slaanesh. Jego narodzinom towarzyszył tak zwany krzyk psioniczny,
Ship ready.
czyli wielkie zaburzenie w osnowie, które uniemożliwiło ludziom korzystanie z niej. Doprowadziło to m.in. do zniszczenia pierwszej międzygwiezdnej konfederacji ludzkiej, w efekcie czego doszło do tak zwanej ery zamętu, the Age of Strife z angielskiego,
The enemy has seized a strategic area.
Coordinates acknowledged.
kiedy to cywilizacja ludzka popadła w totalną ruinę. Fire! Dobrze, uciekajcie, Eldarzy.
Ship ready.
State your order.
Ha, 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 tak!
Taking heavy damage.
Machine spirit appeased.
You have seized a strategic area.
Rouse the engines.
Dobrze. Ognia!
Setting course.
Wspaniałe zwycięstwo. I to nawet bez dużych strat własnych, w zasadzie żadnych. Dobra, co my tu mamy? Weźmiemy Apokalipsa. Zamiast Marsa weźmiemy jeszcze jednego Avengera. Same Avengery i Apokalipsy. No, ciężką artylerią ich rozjedziemy. Powinniśmy dać radę, to lecimy. Dobra. O, i to mi się podoba, zniszczyć wszystkie wrogie cele. To jest dobry rodzaj misji. Dobrze, Apokalips idzie przodem. Avengery na flankach. Teraz tak. Ty idziesz pod jedynkę. Wy idziecie pod dwójkę, wy idziecie pod trójkę. Wszystkie jednostki auto-engage. Dobra, ready. Dobra, zniszczyć ich platformy przed końcem bitwy. Okej.
Your orders? We wait your command.
Spróbujemy.
Aye, Admiral.
Wszystkie jednostki. Zgrupować się i lecimy.
Dobra, lecą interceptory w naszą stronę.
For the Emperor!
Ale tymi interceptorami jeszcze nie będziemy się bardzo przejmować. Ponieważ nasze Avengery dadzą sobie z tym spokojnie radę. Ładuj działo nowa. Ach, cholera, zatrzymali się w miejscu. Cwaniaczki. No a na plazma bombę jest jeszcze za daleko. Krótszy dystans. Dawać średni dystans. Dobrze, na plazma bombę jest w sam raz. I na static bombę też.
Enemy sighted!
Enemy sighted.
Dobrze, świetnie.
Changing course.
Aż żal było używać tego Nova Cannon na takie małe statki.
Enemy sighted!
O, tu już mniej jest żal.
Engaging!
Enemy sighted.
Enemy sighted! Engaging engines! Impossible, Admiral.
Assault crews report success.
Dobra, świetnie.
Lightning strike successful. Enemy sighted.
Lightning strike successful!
Świetnie.
Engaging target!
Ognia!
Enemy ship crippled by the lightning strike!
Stasis bomb. I Nova Cannon.
Lightning strike successful!
I plasma bomb. I wszyscy ognia.
Target locked in!
Enemy ship crippled by the lightning strike!
Enemy sighted! Targeting enemy vessel!
Mutiny? Już? To jest ciekawostka, jakim cudem Eldarzy mają mutiny, skoro oni mają swoje takie...
Engaging!
Jakby to powiedzieć, oni mają takie ścieżki, którymi podążają przez bardzo długi czas.
For the Emperor!
To jest ich rozwiązanie problemu właśnie tego, że są nieśmiertelni oraz tego, że mogliby się znowu stać zbyt hedonistyczni, więc Eldarzy opracowali różnego rodzaju ścieżki, którymi podążają na przykład przez 200 lat, masterując się w czymś,
Target locked in! Engaging target! Target locked in!
dzięki czemu są na przykład wybitnymi wojownikami albo coś tego typu.
Underway! Targeting enemy vessel!
I na przykład wtedy po 200, 300, 500 latach zmieniają tą ścieżkę, żeby poświęcić się innej rzeczy, żeby nie zatracić się w przyjemności z jednej rzeczy, żeby już nigdy nie doszło właśnie do tego, co się stało, kiedy Slaanesh się narodził. Taka ciekawostka lorowa. Dobra, musimy zniszczyć tą wieżę, bo za nią będą dodatkowe punkty, więc lecimy.
Engaging! For the Emperor!
Of mankind and for the Battlefleet Gothic!
We wait your command. Your orders?
Dobra, wchodzimy na długi dystans i z długiego dystansu atakujemy.
Target locked in.
Fire!
Engaging target.
Mój pancernik jest dużo wolniejszy od reszty. Nie da się ukryć.
Targeting enemy vessel.
Dobra, wszyscy zwrot na lewą burtę i strzelać z prawej burty.
For the Emperor.
Nie wiem, czy to jest sterburta, czy bakburta. Nigdy tego nie ogarniam.
Your orders?
We serve.
Ale na pewno któryś z widzów jest mądrzejszy ode mnie i wie, która to jest burta.
Enemy ship crippled by the lightning strike.
Dobrze.
Lightning strike successful.
Świetnie.
Engaging.
Aye, Admiral.
Dobra, niestety tam mamy pożary na mostku.
Your orders? We wait your command.
Jak bardzo żałuję, że nie mogę odsunąć planszy. Czy widoku planszy.
We wait your command.
Dobra, tu jeszcze 30 sekund na naprawy. Macie static bombę.
Ship ready. Engaging. Damage team, begin repairs now!
Your orders?
Dobra. Naprawy.
Engaging target.
Dwójka niech się tu nimi zajmie.
We serve.
Dobra, to jest ich flagship, ale to w ogóle są Eldarzy? To są mroczni Eldarzy. Trochę mi to bardziej wygląda jak mroczni Eldarzy, czyli taki mroczny odłam, taki dark elfy jakby, które w zasadzie niczym się nie różnią od tego, jak Eldarzy byli wcześniej.
Aye, Admiral.
Nadal są tak samo zjebane, jak były.
Ship ready.
We serve.
Dobra, tu jeszcze 10 sekund potrzebujemy. Ty wejdź na krótki dystans.
Targeting enemy vessel. Initiate emergency repairs.
Naprawy. Okej. Nie było jakoś bardzo ciężko, przyznaję. Mogło być dużo gorzej. Uszkodzenia minimalne. Może tu zaś lecą tyranidzi teraz na Bellis Corona.
Ale dobra, damy sobie z tym radę. Damy radę na tym Bellis Corona, bo wystarczy, że tam odeprzemy ich raz i powinno być dobrze. Jezus, tu jest przeogromna flota orków i to jest problem. Ale spoko, zaraz sobie z tym poradzimy. Najpierw Nemesis Tessera. Teraz tak. Pokażcie mi tutaj tą flotę. Co tu do mnie leci? Będzie ze 2400 siły. Dobra. Za ile? Za jedną turę. 2400, tak? Okej. Przerzucimy zatem tą flotę. Te trzy floty rzucimy szybko tam. Jeszcze mają jedną turę, świetnie. Więc skaczemy raz, dwa, trzy. Dobra, tu mnie na razie nie interesuje. Teraz tutaj Bellis Corona. Wszystkie problemy po kolei. 4 tury 1900. 1300. Powinniśmy dać radę. Rzucamy zatem nasze floty tutaj. Dobra. Nemesis Tessera. Czy tu coś się ciekawego dzieje? Nie, tu się nie dzieje nic ciekawego. Problem w tym, że tam nawet nie ma floty obronnej, to jest problem. To z tym trzeba będzie coś zrobić. Tu, czy tu się coś dzieje? Dzięki Bogu tu się na razie nie dzieje nic, ale tu w Kadi się dzieje i to się niedobrze dzieje w Kadi. Bo tutaj potrzebujemy zatem w Kadi nowego okrętu i to dobrze by było, gdyby to był właśnie Ark Mechanicus. Dobrze, potwierdź i Mechanicus niech się stanie flagshipem. Dobra. Mamy 1300 siłę floty. Mało.
Bardzo mało. Stąd nijak nie rzucę im floty na pomoc. A czy tutaj mógłbym sformować jakąś flotę? Mógłbym... Nawet nie, floty nie sformuję, bo nie ma tyle ludzi. Battle Barge? O. Oni mogą mieć też swoje pancerniki? Tak, mogą mieć barkę. Lanca, lanca. Okej. Torped nie chcę, ale to będzie dobre, no. Tylko że one są potwornie drogie. Tu może być ciężka bitwa w tym miejscu, żeby to wybronić. Ale może chociaż tutaj... Może chociaż tutaj się uda. Rozstawimy tutaj miny. Meduza co daje? Okej. Ale tutaj na Meduza Prime nie mogę nic ogarnąć. To jest problem, no? Że właśnie tu nie ma shipyarda nawet. Ale a co to daje ta Meduza? Telstarax. Okej, to by było spoko. Dobra, my to musimy obronić Meduza Prime. A co możemy tu potem zrobić? Scarus. Szczerze mówiąc, niewiele możemy tutaj zrobić. Ale chciałbym mieć ten Scarus pod kontrolą. Problem w tym, że tutaj cały czas wlewają się tyranidzi. Gdyby nie tyranidzi, byłoby spoko. To oni są teraz dla mnie tutaj głównym zagrożeniem. Tutaj natomiast tym ziomeczkom ja bym im dał tą barkę bojową.
Jest wprawdzie bardzo droga, ale można by im to dać, no. Jak nic, ultrasi. Ultramarines z Ultramaru. Ciekawe, jakim cudem oni się tutaj znaleźli, ale okej, dobra, to chyba nawet lorowo się zgadza, że oni tutaj mogą być, bo to jest 13. Czarna Krucjata, a po 13. Czarnej Krucjacie przebudził się Guilliman, więc fajnie by było, gdybyśmy na przykład też dostali Guillimana jako lidera. O, ale by było pięknie, ale bym się cieszył. Ale bym był szczęśliwy. Dobra, na tym kończymy ten odcinek, bo jest potwornie długi. Tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Gothic Armady, gdzie będziemy mierzyć się tutaj z przeważającymi siłami Eldarów i może damy radę ich odeprzeć. Może. Oraz ze znacznie przeważającymi siłami orków, których też może damy radę odeprzeć, ale dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.